Witam po raz kolejny w Zagrajmy w Assasin's Creed. To znowu ja, Tison. Ostatnio dotarliśmy do Damaszku i zaczęliśmy prowadzić śledztwo w sprawie tajemniczej postaci o imieniu Tamir. Na razie wiemy tylko tyle, że jest to kupiec, który zajmuje się sprzedażą broni i oczywiście produkcją. Oraz przy okazji, dzięki naszym działaniom otrzymaliśmy trzy grupki sojuszników. Dlatego zaczynamy zabawę. Bo, bo to szkoda czasu troszkę. Oznaczamy punkt widokowy i idziemy w teren.
Czemu mi to robisz? Nie zrobię...
Tymi czasy Tamir prowadził karawany między Damaszkiem a Jerozolimą.
O!
Jednak ostatnio handel kiepsko szedł. Wydawało się, że w Jerozolimie nikt nie chce tego, co oferował: owoców i warzyw z pobliskich ziem.
Ten Herold coś musi wiedzieć o tym Tamirze, dlatego po odkryciu mapki, dzięki tej wieży, zejdziemy na dół i będziemy przesłuchiwać tamtego Herolda.
Tak więc Tamir oddał mu swą żywność, a gdy bitwa dobiegła końca, saraceński przywódca zadbał o to, by kupiec został wynagrodzony po tysiąckroć.
Oczywiście synchronizujmy.
Tymi czasy Tamir prowadził karawany między Damaszkiem a Jerozolimą.
Oczywiście znowu piękne widoki.
Jednak ostatnio handel kiepsko szedł. Wydawało się, że w Jerozolimie nikt nie chce tego, co oferował: i warzyw z pobliskich ziem.
I odkryła nam się kolejna, że tak powiem, misja.
Gdy Tamir jechał ze swą karawaną na północ, trafił na przywódców Saracenów i jego głodujących ludzi.
Znacznik pokazujący pięść, pięść. Czyli będziemy musieli przesłuchać tego tu cwaniaczka i grzmotnąć go w zęby.
Było to spotkanie fortunne dla wszystkich, każdy miał coś, czego poszukiwał drugi. Niektórzy mówią, że gdyby nie Tamir, ludzie Salahadina z pewnością zwróciliby się przeciwko swemu panu. Być może wygralibyśmy bitwę dzięki temu człowiekowi.
Musimy się troszkę odsunąć, bo teraz jest taki patent. Spoko. No zaraz to jeden. Że musimy tego tu murzyna, Araba, Rumuna, Cygana śledzić. I w jakimś ustronnym miejscu grzmotnąć go w zęby. Wow, ekstra ciemno. Oczywiście jest teraz taka pora dnia, że słońce świeci mi w okno i prosto w monitor, nie? Jeb, smash. Wpierdol. Oj.
Wydaje mi się, że sporo wiesz o Tamirze. Powiedz mi, co planuje.
Wiem tylko to, co opowiadam, nic więcej.
Nie mam zatem powodów, aby zostawiać cię przy życiu, skoro nie możesz mi zaoferować nic w zamian.
Czekaj, czekaj, jest jedna rzecz.
Mów dalej.
Ostatnio jest dość zajęty. Nadzoruje produkcję ogromnej dostawy broni.
Co z tego? To broń dla Salahadina. To mi w niczym nie pomoże, co oznacza, że nie pomoże i tobie.
Nie, czekaj, posłuchaj. Nie dla Salahadina, dla kogoś innego. Herb na broni jest inny, nieznany. Wygląda na to, że Tamir wspiera kogoś innego. Lecz kogo, nie wiem.
To wszystko?
Tak, tak. Powiedziałem wszystko, co wiem.
Zatem musisz odpocząć.
Ale zdrajca jest z tego naszego bohatera. No dobra, dowiedzieliśmy się interesującej informacji.
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Jakoby Tamir nie wspiera swojego suwerena Salahadina.
Śmiesz kraść tu w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
Pomocy, błagam, pomocy!
Yeah. Skoczyliśmy, wbiliśmy mu ostrze w usta, czy w szyję. Rzuciliśmy o rusztowanie tamtego i się zawaliło.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie! Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Tak, tak. O cholera, o cholera, goni mnie. I teraz zobaczycie, na jakiej zasadzie działają nasi sojusznicy.
Ktoś musi ich powstrzymać.
Jak widzicie, zatrzymują ich, dlatego uciekamy.
Czego on chciał?
Oj.
Chyba się śpieszy.
O. Pierwszy raz chyba podczas akcji udało mi się schować. Wtopić w tłum, tak bardziej. No i już nas nie gonią strażnicy, więc spokojnie możemy wyjść na akcję dalej. Co tu my tu mamy? O Jezus. Ocalenie mieszkańca. Punkt widokowy. Najbardziej interesująca czynność w tej grze, która tak nie męczy. Skoczymy na ten dach. Będziemy musieli obejść ten dziedziniec, bo niestety tam nie doskoczę. Hop.
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Skoczymy na ten tu żuraw.
Nędzny złodzieju!
Czy bardziej dźwig. Na ten daszek.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec.
Kolejny dźwig.
Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy. Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie. To nasze miasto. Zawsze nim było. I naszym obowiązkiem jest bronić go po kres życia. Krzyżowcy muszą zostać zniszczeni.
Oj, ale jestem dzisiaj naprawdę jak zwykle gadatliwy.
Chwała Salahadinowi, znalazł odwagę, by stanąć w obronie.
O Jezus Maria, naprawdę.
Wielkiej cywilizacji. Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o
Moja sztuka retoryki jest na najwyższym poziomie, ludziska. Oczywiście ocalenie mieszkańca.
przetrwanie. Król niewiernych chciałby zetrzeć nas z powierzchni ziemi.
O, jest tam.
Musimy mu się przeciwstawić.
Zrobiłem to znowu spektakularnie. Yeah.
Ochrabanłazi.
Zabijamy jego, ich przywódców, od ich przywódcę, to oni dalej szarpią mieszkańca. Naprawdę te walki nie są zbytnio jakieś ciekawe, jak jestem pozbawiony umiejętności kontry. A finisherów zbytnio też nie potrafię robić.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie! Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
No i właśnie teraz słyszeliście minus z gry, o którym już prędzej zresztą mówiłem.
Przestań uciekać! Czas na śmierć!
Odnośnie tej samej kwestii puszczanego, puszczanej przez mieszkańców. Biegniemy przez ten cień. O, jest ławka, jest ławka. Usiądziemy na niej. I znowu, o tak, już nas nie gonią. Naprawdę, te ucieczki są naprawdę banalne. Teraz bestialsko ukradniemy list, bądź mapę odnośnie tego Tamira całego. Wspinam się na dachy, bo zauważyłem flagę Saracenów, których jest sto w tym mieście. Już mam pięć, uuu.
Chwała Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji.
Naprawdę straciłem rachubę odnośnie tych flag.
Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o przetrwanie.
Będę musiał zejść na dół. O, tu jest. Skok wiary.
Towary w kraju.
Mam to, czego ci trzeba. Przychodzisz we właściwe miejsce. Nie ma lepszego kupca.
Wow, animacja mi trochę spadła.
Chodźcie, ludzie! Chodźcie zobaczyć, co mam!
Idziemy tą główną ulicą. Czy raczej biegniemy?
Znajdziesz tu wszystko.
Ale mi klatki spadły.
Chcesz czegoś?
Coś ci się podoba?
Muszę troszkę odejść.
Irytujesz mnie!
Okej.
Rozumiesz?
Tak. Mam dostarczyć list twojemu znajomemu kupcowi.
Wiesz, z kim się spotkać?
A jednak list.
Z tym samym człowiekiem, co zawsze.
Nie waż się zdradzić mojej obecności w tym mieście. Mamy wiele oczu, wiele uszu.
I wiele rąk zdolnych uciszyć tych, którzy za dużo mówią. Dobrze to wiem. Masz moje słowo.
Dobrze, nie zwlekaj więc, czas ucieka.
Hmm, więc mamy teraz do czynienia z jakąś organizacją. Do jasnej cholery, ciekawe...
Chodźcie, ludzie! Chodźcie zobaczyć, co mam!
Ciekawe kto to.
Chodź! Chodź zobaczyć, co mam!
No idź, buraku, niech cię tu nie śledzi.
Wszystko nowe! Wszystko w rozsądnej cenie!
Oprócz mnie, ale ja ci nic nie zrobię.
Mam wiele rzeczy, wiele rzeczy, zbyt wiele rzeczy!
Okej, mamy list.
Doskonały klient!
Dostaliśmy list, więc grzechem by było, gdybyśmy go nie przeczytali.
Pozwólcie, że przeczytam. Bracie Tamirze, nadszedł czas przygotować kolejną dostawę. Wiem, że proszę o wiele, lecz zapewniam, że twoje poświęcenie zostanie wynagrodzone. Będziemy potrzebować co najmniej tysiąca ludzi, więc wsparcie Gildii Kupieckiej jest tu konieczne, jeśli dostawa ma dotrzeć na czas. Ufam, iż wiesz, jak najlepiej ich przekonać i do kogo się zwrócić, gdybyś potrzebował funduszów. Miejmy nadzieję, że nie wydał jeszcze wszystkiego na swe wystawne przyjęcia. O, jakiś kolejny człowiek. Skontaktuj się ze mną, gdy wykonasz swoją pracę w Suku al-Silah. A uzgodnimy kwestię rozprowadzania towarów wśród naszych ludzi. Niech ojciec zrozumienia cię prowadzi R. No się coraz ciekawiej robi. Ludziska, naprawdę.
Po co on to robi?
Najlepsze towary w kraju.
Co mu się stało?
Więc Tamir ma jakiegoś bogatego przyjaciela, który
Wielki król i jego armia niewiernych
organizuje jakieś drogie przyjęcia, tak? Dobra, kolejny punkt.
maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć.
Oczywiście idziemy tam. O! Widzicie? Strażnicy na dachach. Teraz, szczerze mówiąc, jest ich tak malutko. Oj, w późniejszych odcinkach ich będzie więcej.
Chyba już wszystko widziałam.
Co ty, nic nie widziałaś jeszcze. Na przykład nie widziałaś takiej pyty jak moja. Mogę ci o tym zapewnić. Oj, te moje świńskie żarty są naprawdę sprośne.
Coś ci wpadło w oko?
Pewnie gorszą parę ludzi, którzy to oglądną. Tak przez przypadek, bo dalej liczba widzów nie powala. Ale zresztą mi to wisi. Mam nadzieję, że później to się tam zmieni, ta liczba. Zresztą się nie dziwię, że mam mało widzów, ponieważ konkurencja na YouTube jest naprawdę wysoka.